Czyli Szymon i Iga.
W Radiu S K. W Radiu S K.
Jest problem z Kingą, prawda?
Fatem. No z nią to nie jest problem, jest problem z lisem.
No dobrze, ale poczekaj, dlaczego w ogóle łączysz te osoby?
<laughs> Oj tam, oj tam, no.
Już y, dawno one są niepołączone. Nawet to jakieś takie dziwne aluzje gdzieś daleko bardzo.
Myślisz, że dwójka dzieci nic nie znaczy?
Dobrze, no coś znaczy, ale to przeszłość, no.
Otóż wracając do meritum. Kinga Rusin pochwaliła się na swoim Facebooku zdjęciami z zawodów konnych, a dokładnie z imprezy Hubertus dwa tysiące trzynaście.
Tak.
Jedną z atrakcji imprezy była, jak to zwykle na Hubertusa, pogoń za lisem.
A Hubertus to Urbański organizuje?
Nie.
I ona tak napisała, że pogoń za lisem?
No.
Oto złośliwa, no, gdzie dogoniła tego lisa.
A zaraz wszystkie portale plotkarskie będą pisać, że ona się za nią ugania.
Nie, słuchajcie, biorąc pod uwagę, co się dzieje z Tomkiem, to rzeczywiście jest swego rodzaju pogoń za nim, dlatego że yy, no nie wiem, czy w ogóle odradzamy, czy, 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 czy warto by oglądać okładkę magazynu w sieci, ale tam jest przedstawiony w sieci, tak, jest jako e, Goebbels i prawie jak Goebbels, taki jest tytuł, i że on atakuje Kościół i że, że no, krwawa jest ta okładka, bardzo ostra i taka troszeczkę nawet bym powiedział newsweekowa, bo oni mają też ten styl albo wprost, tak, dokładnie.
W sieci już jest. To znaczy, ja myślę, że to jest raczej, no właśnie, tą tendencję. No dodajmy jeszcze, że jest w chyba mundurze Wehrmachtu, no w każdym razie niemieckim mundurze, prawda?
Będzie ostro, czuję, że będzie proces, no także po prostu Kinga się wpisała w pogoń za tym, kurczę, biednym lisem, no.
Zdecydowanie tak, ale słuchaj, jak on trafi na stos, to też jest jakaś, jakieś pole, prawda?
Tak, już mam taką wizję właśnie, że on na stosie y, gasi pragnienie y, izotonikiem.
Po co pan do mnie w takiej sprawie dzwoni?
Bo mnie do pani przełączono.
Do mnie to proszę na policję dzwonić, nie do mnie.
Słuchajcie, no pierwsza taka chyba sytuacja. Okazuje się, że niektóre rodziny w bardzo jakże katolickim kraju, w Irlandii, a dokładnie w Dublinie, proszą o przesunięcie daty komunii swoich dzieci, bo owe dzieci kupiły już sobie bilety na występ One Direction w tym dniu.
No nie, to straszne. Że w katolickim kraju, Irlandia. One Direction, One Direction, który tutaj u nas jest bez przesuwania, prawda, bo słuchacie go w Esce, bez przesuwania daty komunii. To, to jest niemożliwe.
To, to, słuchaj, to jak One Direction jest w stanie przesunąć datę komunii, to co jest w stanie przesunąć Justin Bieber, przepraszam, no Boże Narodzenie?
Nie wiem, no, no nie wiem, Sylwestra?
Czyli Szymon i Iga w Radiu S K.